Elo widzowie, dzisiaj Jurek robi ranking brainrotów.
Siemanko kolano. Dobra. Boneca Ambalabu. Yy, niech będzie piątka.
Yy, dalej.
Świnito Bonito. Bo jego za bardzo nie lubię, więc ósemka.
Dalej.
Tripi Tropi.
dziesięć. dziesięć.
Jak? Nie, dziewięć.
Mm,
Trójmeo Trójcina? Siódemka.
Aha.
Kap, kap, kap.
Cappuccino.
Nie, jak? Kap, kap, cappuccino, assassino.
Moim zdaniem jeden, a ty?
Jedynka.
No, no, dobrze.
Tung, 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 sahur.
Nie, moim zdaniem by była siódemka.
Czwórka.
Czwórka.
Ballerina cappuccina.
Mi, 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 ma.
Szóstka.
Dobra, szóstka.
Brr, brr, patapim.
Dwa.
Kto na trójkę?
Bi, bi, bi.
Zgadzam się. Dobra, to jest naj...
Bombardino Krokodino na dziesiątkę.
Nie.
Jak ci się podoba ranking?
Źle, Bombardiro Krokodilo powinien być na czwórce.
No, nie.
Matko, co ja zrobiłem?
Dobra.
Sorry widzowie, nie wiedziałem.
Teraz ja później będę. Dobra, teraz ja będę robił ranking, a my kończymy ten film.
Nara.